Nawykliśmy mówić o imperium Azteków, starożytnego Egiptu, rzymskim czy osmańskim. Były one całkiem spore, ale były i większe. Przerobimy sobie je wszystkie i dowiemy się wszystkiego, które były mniejsze, które większe, które silne, a które słabe. Prosto z mostu zapraszam w podróż po największych imperiach tego świata. Na pierwszy ogień Imperium Azteków. 6 milionów mieszkańców, 220 tysięcy kilometrów kwadratowych, istniało w latach 1428-1521. Uważali, że aby podtrzymać istnienie świata, konieczne są krwawe ofiary z ludzi, choć nie zawsze. Co ciekawe, uważali, że człowiek ma trzy dusze. Jedną do spraw woli i logiki, druga do pasji, agresji, a trzecia do miłości i witalności. Zatem według nich ważne były głowa, wątroba i serce. Następnym imperium jest starożytny Egipt, gdzie rezydowało od miliona do 2 milionów ludzi, zajmowało obszar miliona kilometrów kwadratowych, no i istniało od 3100 roku przed naszą erą do 30 roku przed naszą erą. Władało nim niemal 170 faraonów obu płci. 2000 lat nawiewanego piasku zakryło dziedzictwo ich kultury. Wierzyli, że przyroda jest wyznacznikiem przyszłych wydarzeń, a do dzisiaj niektórzy wierzą tak samo jak starożytni Egipcjanie, że Ziemia jest płaska i ma kształt koła. Imperium Rzymskie, gdzie mieszkało 70 milionów ludzi, zajmowało powierzchnię 5 milionów kilometrów kwadratowych, no i istniało od 27 roku przed naszą erą do 476 roku naszej ery. Tu ojciec rodziny mógł oddać swojego syna w niewolę, ale już ojcobójstwo było karane śmiercią, a popularny w dzisiejszych czasach depilator nazywa się tak po niewolniku, którego zadaniem było usuwanie zbędnego zarostu swojego pana. Imperium Osmańskie. Rezydowało tam 35 milionów ludzi na obszarze 5 milionów 200 tysięcy kilometrów kwadratowych. Imperium istniało od 1299 roku do 1922. To tutaj rozpowszechniona była falaka, czyli charakterystyczna dla Imperium Osmańskiego biczowanie stóp, gdzie jest dość bolesne z racji zakończenia nerwów w stopach, a i liczne ruchome części stopy boleśnie przemieszczają się względem siebie. Cesarstwo Brazylii miało 8,5 miliona kilometrów kwadratowych, mieszkało tam praktycznie 10 milionów ludzi, no i istniało od 1822 do 1889. Imperium było niesamowicie postępowe, uwolniło się z początku spod jarzma Brytyjczyków, zasłynęło jako wyjątkowo postępowe cesarstwo i było drugim najpotężniejszym państwem w obu Amerykach zaraz po USA. Tylko że jakoś im nie zależało na tym, żeby utrzymać cesarstwo i w 1889 roku zniesiono cesarstwo, a proklamowano republikę.
Imperium Portugalskie to 10. miejsce w rankingu. Nieznana ilość ludności mieszkała na obszarze 10 milionów 400 tysięcy kilometrów kwadratowych. Istniało to imperium od 1450 roku do, uwaga, 1999, czyli stosunkowo niedawno przestało ono istnieć. A miejmy na względzie, że obecnie Chiny i USA mają po 9,5 miliona kilometrów kwadratowych, a Kanadzie niewiele brakuje do 10 milionów kilometrów kwadratowych. Było pierwszym imperium globalnym. 6 wieków nie zapewniło prosperity w nieskończoność. Na znaczeniu straciło wiele w 1822 roku, kiedy Brazylia uzyskała niepodległość. Było najdłużej istniejącym imperium kolonialnym, a dzisiaj jest podzielone na 52 niepodległe kraje. Kalifat Bagdadzki. Państwo było rządzone przez Abbasydów od 750 roku do 1258. Miało wielkość 11 milionów 100 tysięcy kilometrów kwadratowych, gdzie mieszkało 44 miliony ludzi. Od 762 roku miało swoją stolicę w Bagdadzie. Tu miała miejsce złota era islamu i ruszyły praktycznie wszystkie dziedziny, jakie mogły. Nauki, edukacji, filozofii, a przedstawiciele poszczególnych dziedzin byli celebrowani, jak i wynagradzani, tak jak dzisiejsze gwiazdy sportu czy muzyki. Francuskie imperium kolonialne, 13 milionów kilometrów kwadratowych. W 1938 roku liczyło 113 milionów ludzi. No cóż, spóźnili się z całym powiększaniem swojego imperium, szybsi byli od nich Portugalczycy, ale przyznać im trzeba jedno, byli zdecydowanie skuteczniejsi, jeśli chodziło o powierzchnię ziem. O ponad 2,5 miliona kilometrów kwadratowych skuteczniejsi. Proces dekolonizacji przeprowadzono w latach 60. XX wieku. Dynastia Jaun, szczęśliwa siódemka, siódme miejsce, zajmują z 14 milionami kilometrów kwadratowych. Imperium istniało od 1279 do 1368, gdzie mieszkało niemal 60 milionów ludzi. Dzisiaj tyle kilometrów kwadratowych ma Antarktyda, właśnie 14 milionów kilometrów kwadratowych. Dynastia ta zarządzała imperium chińsko-mongolskim, a powstała dzięki działaniom i zabiegom wujka Czyngis-chana, czyli Kubilaj Chana. Ten mianował się pierwszy cesarzem Chin, a to okres największej świetności Chin. Wszystko kwitło. Religia, nauka, ekonomia, edukacja, administracja. Zepsuło wszystko inflacja napędzana korupcją, a niestety iskrą, która to całą tę beczkę prochu rozsadziła, była żółta rzeka, która niestety wylała na tyle, by wywołać katastrofalny społeczno-polityczno-gospodarczo-ekonomiczny kryzys.
Dynastia Qing. 14 milionów 700 tysięcy kilometrów kwadratowych. Istniało imperium od 1644 do 1912, gdzie mieszkało, uwaga, 432 miliony ludzi. Mówili o niej, że to dynastia mandżurska. W każdym razie była ostatnią dynastią panującą w Chinach. Pod ich rządami znalazły się oprócz Chin Tajwan, Tybet, gigantyczne tereny Azji Środkowej i Mongolia, a do tego zwasalowali Koreę i Wietnam. Trzy okresy można tu wymienić. Pierwszy rozkwitu gospodarczego, drugi z regresem gospodarczym z licznymi buntami, a na koniec trzeci, kiedy skończyły się rządy dynastii po ataku m.in. Francji, Wielkiej Brytanii, a także po rozbiorze Chin, w której brali udział zarówno Niemcy, jak i Rosjanie. Kalifat Umayyadów to piąte miejsce w rankingu. 62 miliony mieszkańców rezydowało na 15 milionach kilometrów kwadratowych w latach od 661 do 750. Ich panowanie przyniosło złotą erę islamu. Z początku z siedzibą w Mekce, potem w Damaszku, miał idealną administrację, która po dzisiejszy dzień stawiana jest za wzór innym na całym świecie. Kraj kwitł i ekonomicznie, i kulturowo, a państwo było bardzo tolerancyjne. Imperium Hiszpańskie, tuż za podium niestety z 68 milionami mieszkańców, zajmowało obszar 20 milionów kilometrów kwadratowych. Istniało w latach 1492-1975. Karol V Habsburg określił je mianem imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. W skład imperium wchodziły kraje z Europy, obu Ameryk, Afryki, Azji i Oceanii. Swój początek miał przy zjednoczeniu Hiszpanii, a koniec nastąpił wraz z uzyskaniem niepodległości przez ostatnie kraje afrykańskie. Imperium Rosyjskie, trzecie miejsce na podium, a dzisiejsza Rosja ma o 6 milionów kilometrów kwadratowych mniej, bo 17 milionów kilometrów kwadratowych, 176 milionów mieszkańców. Imperium mieściło się na obszarze 23 milionów kilometrów kwadratowych w latach 1721-1917. Dzisiaj Rosja jest największym państwem świata, ale nie jest tak potężna, jak to niegdyś bywało. Tak do czasów rewolucji październikowej. Miała we władaniu sporą część Europy Wschodniej, Azji, miała we władaniu Alaskę, którą nieroztropnie dość sprzedali Amerykanom w XIX wieku. Imperium miało imponujące rozmiary, ale nigdy w swojej historii nie mogło konkurować z większymi, bo choć faktycznie byli gigantyczni, to całość ich terytorium nigdy nie była dobrze zagospodarowana.
Drugie miejsce na podium zajmuje Imperium Mongolskie. 110 milionów mieszkańców, 33 miliony kilometrów kwadratowych i to wszystko w latach 1206-1368. Tu rzecz jasna pojawia się sam Czyngis-chan ze swoimi Mongołami w ramach podbojów. Udało się temu imperium podjechać do Polski i Węgier, a cała seria udanych podbojów zatrzymała się z racji śmierci rządzącego Ugedeja. A wszystkiemu tak naprawdę winna jest tradycja, ponieważ zgodnie z nią wnuk Czyngis-chana miał święty obowiązek stawienia się na pogrzebie. A to oznaczało, że musiał rozpocząć mozolną drogę powrotną do swojej ojczyzny. Postawiło to w zasadzie kres dalszej ekspansji, choć próbowali kilkakrotnie, a państwo się rozpadło. Powiedzmy, coś takiego się porobiło na podobieństwo rozbicia dzielnicowego, gdzie imperium trzeba było podzielić między wnuków, a tych było dość sporo. No i na pierwszym miejscu, ostatnim imperium na liście, jest Imperium Brytyjskie. Od pół miliarda do ponad 2 miliardów ludzi. 33 miliony 700 tysięcy kilometrów kwadratowych. Istniało w latach 1583-1997. No tak, stosunkowo niedawno istniało to największe państwo w dziejach ludzkości. Brytyjski monarcha był w 1921 podawany jako suweren Wielkiej Brytanii, Irlandii, Australii, Kanady, Indii i rozległym pasie ciągnącym się od delty Nilu aż po przylądek Dobrej Nadziei. Zapaść imperium następowała stopniowo. Dzięki statuom westminsterskim nadanym przed II wojną światową oderwały się Kanada i Australia, potem posiadłości w Indiach i Afryce uzyskały mniej lub bardziej pokojowo niepodległość. Dzisiaj brytyjski monarcha jest formalną głową wielu państw na terenie byłego imperium, a zrzeszająca jest wspólnota narodów. Odpowiada za dalsze utrzymanie bliskich więzi kulturowych i gospodarczych. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się potężne imperia historyczne podobały. Jeżeli tak, to dajcie kciuki w górę. Jeżeli się nie podobało, to dajcie kciuki w dół. Jeżeli wam się średnio podobało, to dajcie kciuka w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Zachęcam do dołączenia się do Discorda, żeby sobie pogadać albo zasugerować, jaki następny film zrobić. No i link do niego jest pod filmem. Zachęcam też do pisania maili, jest w zakładce informacje. No i cóż, dzięki też bardzo za wsparcie. Dłuższe oglądanie reklam pomaga, ich klikanie. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, jak wielkie jest jego imperium. No i wpadnijcie na drugi kanał, Fakty na Wynos zapraszają serdecznie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.